Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka. Moi drodzy, spójrzmy sobie tutaj, jakie energie dla Was pokaże tarot na miesiąc listopad 2024. Pamiętajcie, jest to czytanie ogólne. Zajrzyjcie też do swojego ascendentu, księżyca i tak dalej. Zaczniemy od trzech głównych energii i lecimy, kochani. Byczki. Byczki, listopad. A byczki coś świętują. Jakąś wygraną świętują byczki. I wy w tym miesiącu myśli, zamiary. No dobrze, mocne czytanie macie, kochani. Pierwszy przekaz, który się tutaj rysuje, to jest właśnie świętowanie z powodu wygranej jakiejś sprawy <clears throat> urzędowej, sądowej, która zmienia wasze życie. I jako że mamy trójkę kielichów, czyli zmienia wasze życie na lepsze. Wy przechodzicie transformację, wy możecie coś zacząć od początku, pójść nową ścieżką, odrodzić się w jakiejś dziedzinie swojego życia lub w ogóle zmieniacie całe swoje życie. Moi drodzy, natomiast jest tutaj też taka energia jakiegoś, może być jakiegoś rozłamu, czyli zakończenie jakiejś relacji, jakiejś współpracy, rozstanie się w jakiejś tam grupie ludzi. Mogą też tutaj być decyzje podjęte na temat zakończenia jakiejś relacji, gdzie było więcej jak dwie osoby, tak? I to również jest spowodowane waszym takim jak gdyby przebłyskiem, waszą potrzebą zmian, waszą zmianą jak gdyby nastawienia do życia. Moi drodzy, no mocne, mocne energie, bardzo transformujące, bardzo też karmiczne, więc to będzie dla Was mocny miesiąc. Doprecyzujmy sobie, może wezmę Starpunk, ten ciemniejszy tarot. Dobra, zobaczmy tą trójkę kielichów.
Tak, mamy tutaj energię ósemki monet, czyli angażujecie się w coś. Być może uda wam się podpisać jakieś umowy dotyczące pracy, dotyczące jakichś tam przedsięwzięć, jakichś zawiązywania jakichś spółek, jakichś rozejmów, ale to będzie coś ważnego, bo mamy kartę sprawiedliwości, czyli to będzie takie długofalowe, czyli nie wiem, może jesteście jakąś tam firmą, która podpisuje umowę na długofalowe zlecenia, albo angażujecie się w jakąś grupę społeczną, jakąś fundację zakładacie. Czyli jest tutaj taka energia, ale to jest, skoro jest ta energia trójki kielichów, to znaczy, że to jest coś, na co czekaliście, na czym wam zależało, bo to jest energia tego szczęścia, tak? Lub tutaj przychodzą pozytywne wieści, pozytywne odpowiedzi, jakieś postanowienia. O. Tak, 6 buław, czyli zwycięstwo, czyli osiągacie tutaj jakiś sukces na arenie sprawiedliwości. I tak to zostawiam. Gdzie tu następuje u was transformacja? 9 mieczy. Tak, jakieś wasze problemy się kończą. Przestajecie się czymś nakręcać, coś się puszcza, coś się uzdrawia tutaj u was w związku z zaistniałą sytuacją. Super energia. No ale zobaczmy, co dalej. Chociaż w sumie można by na tym skończyć, żeby nie kusić losu. No ale zobaczmy. Tak, tarot trochę potwierdził, żeby to zostawić. Ciekawe, co byście powiedzieli, gdybym skończyła dla was na tym etapie. No poczekajcie, pozbieram karty. Nie no, drogi tarocie, <clears throat> zobaczmy jeszcze dla tych byczków, co tam w pracy, co w miłości. <clears throat> Dobrze, miłość dla osób, które są w związkach. Co tutaj? Dla singli. No tak, drugi raz karta sprawiedliwości. Czyli wy byczki to będzie dla was miesiąc naprawdę takich ważnych decyzji, jakichś ocen, dochodzenia właśnie tej sprawiedliwości. Ale też ta energia karmy bardzo się tutaj u was pokazuje, tak jakby ona była wyrównana, oczyszczona, zakończona w jakichś tam dziedzinach. No tu się akurat pokazuje w miłości, ale mamy też w energiach ogólnych tą sprawiedliwość. Więc to będzie dla was ważny miesiąc. Bądźcie czujni, bądźcie uważni, tak?
Jeszcze zobaczymy, co wam tam tarot będzie radził. Dobra, kochani, mamy tutaj Króla Mieczy. Mamy bardzo silną osobowość intelektualną, która myśli, która planuje, która podejmuje ważne decyzje. Być może te decyzje przychodzą właśnie z urzędów, które mają wpływ na wasze życie, na wasz związek. Czy to dotyczy stricte miłości, te decyzje mogą dotyczyć wszystkiego, tak? Bo jeżeli wy jesteście w małżeństwie, to może przyjść jakaś, nie wiem, decyzja z urzędu, że macie, nie wiem, pozwolenie na budowę domu albo, nie wiem, jakieś tam postanowienie sądu, że wygrywacie jakąś tam w podziale majątku, jakiś dom, jakąś schedę i tak dalej, i tak dalej. Lub stricte jakaś decyzja, którą wy wewnątrz podejmujecie. Król Mieczy nie jest osobą, która pokazuje swoje uczucia. Tak, tutaj możecie poczuć takie intelektualne wsparcie, taką mądrość, kogoś, kto was prowadzi, kto wam zawsze doradzi, na kogo możecie liczyć, ale to też nie znaczy, że ta osoba nie ma do was uczuć, nie, nic takiego. Moi drodzy, co jeszcze? Król Mieczy jest bardzo osobą niezależną. To jest ten rozjemca, to jest ktoś, do kogo być może się udacie, jakaś terapia, być może któreś z was będzie potrzebowało lekarza. Tak czy inaczej, to jest taka raczej poważna energia. Poważna energia, gdzie wy dojrzewacie do jakichś ważnych decyzji. Doprecyzujmy. Tak, no i mamy jeszcze tutaj rycerza buław. Rycerza buław, czyli działanie. Zobaczmy. Tylko tutaj zamiast buławy to ma chyba miecz. Nie, ma jakąś tam laskę. Ma jakąś laskę, ale tu też jest pokazany jako taki uczony. No, bierzecie sprawy w swoje ręce, podejmujecie jakieś działania. Natomiast może być tak, że też decydujecie się na jakąś podróż, na jakiś wyjazd, też takie odważne są te działania w rycerzu buław, tak? No więc coś tutaj się u was takiego niespodziewanego też może zadziać. Szybko, na pewno coś się tutaj szybko zadzieje. Może być tak, że któryś z małżonków awansuje w pracy i to w jakiś sposób poprawi waszą sytuację. Na pewno materialną i na pewno tutaj w takim statusie społecznym. Dobra, single.
No wy macie taką energię, gdzie dążycie do równowagi, gdzie podejmujecie ważne decyzje, gdzie szukacie tej sprawiedliwości, gdzie być może też chcecie się odciąć od kogoś, od czegoś. Może tutaj właśnie też stanąć na waszej drodze ktoś spod znaku wagi. Ale też mam wrażenie, że macie rozeznanie w swoich emocjach, w swoich pragnieniach, w swoich postanowieniach. To tak jakbyście po raz któryś w swoim życiu spojrzeli w lustro i zobaczyli zupełnie coś innego, odkryli jakąś prawdę. Też tutaj właśnie jakaś prawda może wyjść na jaw. Mag. Sprawiedliwość i mag. No. Część z Was może tutaj zmieniać stan cywilny. Jak najbardziej. Natomiast możecie też odkryć właśnie prawdę na temat tego maga, że byliście manipulowani w jakiś sposób, natomiast możecie też podjąć decyzję, że wchodzicie w jakiś nowy związek. Więc, ale to zobaczcie, ile macie dużych arkan, drogie byczki. Ten miesiąc będzie dla Was naprawdę bardzo ważny. I taka to jest energia długofalowa. Natomiast też z drugiej strony, czy mag wchodzi w związek, bo to jest jednostka. Tu mamy jedynkę, tu mamy dwie jedynki. To tak jakbyście przestali uzależniać też swoje życie od posiadania tej drugiej połówki. Tak jakbyście zaczęli doceniać sami siebie, tak jakbyście dojrzeli do tego, do takiej wiadomości, która dla innych może być zupełnie taką rzeczą oczywistą, a wy możecie to odkryć w listopadzie, że wy sobie świetnie radzicie sami, że jak przyjdzie czas na tą miłość, że jak ta miłość się pojawi, to wtedy jak gdyby się zaangażujecie, ale też nie będziecie nikogo szukać na siłę, bo póki co jesteście samowystarczalni. Też może być taki przekaz. Dobra, sprawy zawodowe. No pięknie. I finanse. Stabilnie, bezpiecznie. Z pracy własnych rąk. Drogie byczki, no tutaj widzę ta zmiana, ta poprawa rzeczywiście dotyczy kwestii zawodowych, kwestii finansowych. Macie tutaj sporo zleceń. Jest też tutaj kwestia, jeżeli staracie się o jakieś pieniądze z rządów, jakieś dotacje, dofinansowania, tego typu sytuacje, to jak najbardziej listopad będzie miesiącem, kiedy otrzymacie właśnie te decyzje, pozytywne decyzje i to pomoże Wam rozwijać biznes, to pomoże Wam zyskać tą stabilizację finansową w energii cesarzowej, bo jest tutaj dużo takiej płodności, kreatywności i rozwoju, bo jest to trójka, tak? Bo jest to trójka w tej cesarzowej, czyli wy czujecie taką obfitość finansową, tu wam niczego nie brakuje, tu macie dużo zleceń, dużo ofert. Tu jest też sytuacja, kiedy otrzymujecie właśnie to wsparcie. As buław, tak, jest nowy początek, czyli wy dostajecie jakieś wsparcie, żeby móc właśnie wykorzystać jakiś potencjał, wejść w coś nowego. Super. Cesarzowa, królowa mieczy, tak. Czujecie się stabilnie, jest ta obfitość, jest ten rozwój, bo jest tutaj wsparcie, są tutaj pozytywne decyzje, przychodzą i dzięki temu możecie się rozwijać zawodowo, jak i finansowo. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Na co powinniście uważać? Czy jest coś takiego? Na zdrówko, żeby się nie przemęczać. I co pomoże tutaj w tych problemach? Tak. Czwórka mieczy i piątka kielichów. Kochani, uważajcie na zdrowie. Uważajcie też, żeby nie zasypywać gruszek w popiele, jak to się mówi, czyli tutaj ewidentnie widać, że listopad nie będzie dla Was miesiącem odpoczynku. No nie, bo tutaj płyną zlecenia, płyną pieniądze, będzie szansa, okazja do tego, żeby się rozwijać tutaj zawodowo, biznesowo, więc jak gdyby no to nie będzie czas, kiedy, nie wiem, jeżeli planowaliście jakiś urlop, to lepiej go odwołać sobie. Jeżeli zależy Wam tutaj na tym, żeby zaistnieć w jakiejś tam branży, w jakimś biznesie, na jakimś stanowisku w etacie, ale też tak jak mówię, uważajcie na zdrowie, żeby też zachować ten balans, tą równowagę. Pomoże Wam piątka kielichów, czyli <laughs> właśnie też taka energia niezamartwiania się. Zamknięcia też jakiejś przeszłości, nie wzorowania się na tym, co było kiedyś. Bo to, co było kiedyś, to było, to już nie wróci, to już się stało. Teraz jest inna jakość, inna rzeczywistość, możesz podjąć inne decyzje, są inni ludzie wokół ciebie, więc warto jak gdyby iść do przodu, a nie tęsknić, mieć żal do przeszłości. Nie rozgrzebujemy starych ran, tak?
Sześć monet. Dokładnie to, co powiedziałam. Łap balans. Łap balans pomiędzy pracą a odpoczynkiem i zwróć też uwagę na swoje zdrowie. Jeżeli potrzebujesz wsparcia, nie bój się poprosić o pomoc, tak? Nie musisz robić wszystkiego sam, drogi byku. I piątka kielichów, as mieczy. Tak, odcięcie się od przeszłości, pójście w nowe. To jest taka decyzja, że pomimo wszystko, pomimo tego, co było, ja to puszczam wolno, ja to uzdrawiam, bo wiem, że mogę stworzyć życie tak, jak pragnę, tak jak tego chcę, bo jestem jego kreatorem. I takie nastawienie tutaj ci pomoże, drogi byczku. Dobra. Najważniejsze wydarzenie dla Was i pozytywna niespodzianka i wynik i rada dla Was. I co Wam tarot radzi, drogie byczki, na ten listopad? Trójka buław. Idź w nowe, poszerzaj swoje horyzonty, nie bój się ryzykować, nie stój w miejscu, spełniaj, realizuj swoje plany krok po kroku. A i w listopadzie już będziesz widział efekty, już będziesz zbierał pierwsze plony. No i też zostaw za sobą tą przeszłość, bo tutaj ta osoba też się odwraca od tego, co było. Czyli idzie w jakąś nową jakość. Patrzy dalej niż do tej pory. Najważniejsze wydarzenie, mamy dwójkę monet, czyli mamy tutaj <laughs> taką energię po pierwsze codzienności, na tłoku codzienności, gdzie będzie trzeba łapać ten balans, tą równowagę, gdzie możecie, jak ktoś was się spyta, co u was, to możecie powiedzieć, a mam urwanie głowy, nie mam czasu nawet, nie wiem, się najeść, tak, porządnie. Bo cały czas telefony, bo cały czas ktoś coś chce, cały czas jakieś nowe zlecenia przychodzą, więc tutaj jest takie ogarnianie, porządkowanie tej rzeczywistości. Dwójka monet mówi o czymś dodatkowym, o czymś, co przynosi nam zyski. Tak, i ja bym tu patrzyła w kontekście właśnie pracy, że tutaj Wam się poprawia w tym listopadzie. Tak, 8 kielichów. Tutaj jest jakaś zmiana, moi drodzy, w tych kwestiach finansowych, w tej codzienności. Więc warto tutaj to zbalansować, poukładać sobie to, co na przeszkodzie, żeby tutaj mieć tą równowagę. Nie na zasadzie, że wy nie dojadacie, tylko tak trzeba sobie poukładać to wszystko, żeby zawsze swoje dobro stawiać na pierwszym miejscu i swoje zdrowie.
Co dobrego, tutaj, moi drodzy, jeżeli ktoś miał problemy ze zdrowiem, wy lub ktoś wam bliski, to tutaj jest powrót do zdrowia. Tutaj, moi drodzy, zobaczcie, na finansach macie cesarzową w pozycji prostej. Tutaj pozytywna niespodzianka, macie królową monet w odwrocie, czyli to jest ta mała cesarzowa. Czyli wam się stabilizuje ta przestrzeń zawodowo-materialna. Tak, wy czujecie komfort, zaczyna się coś uspokajać, zaczyna się stabilizować. Jest ta obfitość, dzięki czemu poprawia się też wasze zdrowie, wasz komfort psychiczny. Możecie tutaj też pogodzić się z jakąś osobą ważną dla was, z rodziny. Ten awans jak najbardziej też. Właściwe inwestycje również, tak? Tak, i trójka buław, którą macie w radzie. Czyli dzięki temu, że poprawia się wasza sytuacja, że jest kreatywność, jest obfitość, są to zlecenia, jest ta pewność taka, wyruszacie w nowe, wy poszerzacie horyzonty. Poszerzacie horyzonty na zasadzie, że jeżeli na przykład do tej pory mieliście tylko jedno zlecenie, to teraz mogą być 3 zlecenia na tydzień, tak? I nie tylko na przykład z waszego miasta, tylko mogą to być inne też miasta, inne województwa. Czy inne kraje? No jest cesarzowa, więc ona ma ten świat w swoim brzuchu, więc czemu nie w późniejszym etapie? Czyli piękny rozwój, moi drodzy, piękny. Ekspansja. Ekspansja jest u was w listopadzie. Siódemka buław na wyniku, czyli energia... No to jest energia walki, stawiania granic, ale to jest też energia, która mówi o tym, że wy wiecie, czego chcecie, wiecie, do czego dążycie i nie boicie się mówić o tym, nie boicie się opinii otoczenia, wręcz nie ulegacie jakiejś presji. Wy czujecie się bezpiecznie w swojej przestrzeni i tu jest pokazane, że jesteście chronieni, że droga, którą podążacie, jest właściwa i warto się jej trzymać pomimo jakichś przeciwności, pomimo jakichś trudności.
Księżyc, tak. Tu jest pokonanie lęków, tu jest słuchanie swojej intuicji. To jest ta brama księżycowa. To jest trochę tak jak w tej ósemce kielichów. W bramie księżycowej, jeżeli będziesz na tyle odważny, drogi byku, że skonfrontujesz się ze swoim strachem, ze swoimi obawami, to ta brama się dla ciebie otworzy. I tam w oddali widać słońce. Podążasz nową ścieżką, nową drogą, zostawiając za sobą jakąś niepewność. Super. Super, drogie byczki. Trochę ta ekspansja może wam namieszać w życiu. Możecie być trochę przerażeni. Możecie trochę nie dowierzać, ale nie bójcie się. Naprawdę się nie bójcie. To będzie wasz czas. Dobra. Zobaczmy tutaj przesłanie dla was. To. Skocz na głęboką wodę. Tak, i wiecie co? Życie was do tego popchnie w listopadzie. Nie bój się, nie bój się zanurkować. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. To, co powiedziałam przed chwilą. Odwaga. Bądź odważny, drogi byku, bo tu na ciebie czeka sukces w tym listopadzie. Naprawdę ogromny rozwój. Pięknego miesiąca. Pozdrawiam.